Witam wszystkich serdecznie i pozdrawiam. Tutaj Tomcio. Dzisiaj będę odcinał odkład powietrzny na buku atropurpureum. Także podzielę się tym z wami, tą frajdą, zobaczymy co tam, czy tam. Wtedy już tam było widać te korzonki, także zajrzymy tam. I no to taki krótki filmik. I tak, i najpierw wam pokażę, chciałem wam pokazać tak aktualizację. Spójrzcie, no bo po tym ostatnim filmiku, prawda, co tak ukształtowałem tą tuję, szmaragd i posmarowałem tym i zaraz to już po godzinie, tak gdzieś no po godzinie już to zaczęło bieleć. Także tak szybko to dość działało. Spójrzcie, jak to fajnie wygląda. To drewno już jest zaimpregnowane i zbielało pięknie. No super. Wykorzystam to do innych drzewek. Ten co... Nie mam dużo tego dżinu, ale trochę jest i fajnie to wygląda. Tam gdzie jest, to posmaruję i przy jałowcach też. Także to chciałem wam pokazać, bo obiecywałem wam, że pokażę wam tu to. Także o, super się prezentuje. Dobrze. Także to tu tą aktualizację. I jeszcze wiecie co? Pokażę wam jeszcze, chciałem wam pokazać jeszcze dzisiaj, bo to szybko odetniemy i zasadzę do donic. Mam tutaj przygotowane, o, ziemię mam przygotowaną i tak, to jest ziemia organiczna, nie kwaśna, tylko normalna, zwykła ziemia organiczna. Z korą i z perlitem. I tutaj mam jeszcze trochę piasku, to dosypię sobie tutaj piasek, o, trochę piasku. No i takie coś, taka konsystencja. I to będzie do tych odkładów na tym buku. Na razie, do doniczek. To tą ziemię wykorzystam, tą mieszankę i tutaj mam przygotowane doniczkę, tą taką głębszą, a tutaj taką mniejszą. Zobaczymy, bo nie wiem, bo na pewno przy jednym to puściło korzenie, prawda? Pokazywałem wam. Tutaj założyłem siatkę i wsypałem drenaż. Bo jak mówiłem wam, że jak głębokie donice daję takie, to ja wsypuję sobie keramzyt na dno. Okej. A więc już tam tego buka zaniosłem i zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi. Momencik. Także już pójdziemy tam do tego buka i powiem wam, o co mnie chodzi. Ale najpierw o tutaj spójrzcie, prawda? Pamiętacie tego bukszpana z ogrodu od cioci? Wow! Zobaczcie, jak się zagęścił. Pokażę wam go też. O. Ale to będziemy wiosną ścinać, to wam pokażę go z bliska, ale o, taką aktualizację, bo... O, proszę bardzo. To znowu trzeba będzie wyciąć. I tutaj o, ładnie zaschło. No i dobra, okej. Tak się zagęścił. No super. Żywiutko wygląda, także zdrowo, także zimę przetrwa. I wiosną będziemy kształtować, prawda? I tak.
Okej, to będziemy przycinać to. I dzisiaj chciałem wam też pokazać, jak zdążymy, bo to będzie szybko, prawda? To chciałem wam pokazać olsze czarne, aktualizacje, zobaczyć, jak się zmieniły. I może pokażę wam to jedno Yamadori, co obiecywałem wam. To wam pokażę, póki jeszcze ma liście. Bo w stanie bezlistnym, jak będziemy przycinać drzewka, no to w stanie bezlistnym, no to wiecie jak jest. No to w stanie bezlistnym, no. To nie widać tak, jak to drzewko fajnie wygląda, prawda? Dopiero jak ma liście i jest rozwinięte, to... Ale to dobra, okej. No to tak, przejdziemy tutaj. Spójrzcie. To jest ten buk i zaraz wam troszeczkę wyjaśnię. Chcę odciąć odkłady. Tutaj są, wiecie, bo ja opowiadałem o tym, tylko nie wiem, może ktoś nie oglądał po prostu. To przypomnę. Tutaj był buk atropurpureum, on fajnie wyglądał, taki był, dość spory. Tylko że ja go kupiłem parę lat temu i zamówiłem sobie jako pre-bonsai. Niby. W takiej płastszej, takiej plastikowej donicy, takiej zwykłej, okrągłej, tak jak te, co mam te. I niby pisało pre-bonsai, ale on miał tutaj rany na drutach. Tego nie było widać na zdjęciach w sklepie. Opowiadałem wam, prawda? I te wżery takie. To było na początku, jak jeszcze no nie było, nie znałem się taka, a nie dało się obejrzeć. No i tak sobie go po prostu miałem, ale te wżery w końcu z czasem, po iluś tam, prawda, sezonów, stwierdziłem, przyszedł pomysł mi, że jednak pozbędę się tego, no, bo tych wżerów i zrobię odkłady na tym buku. No i tak, zrobiłem tutaj odkład jeden i tutaj odkład jeden. I tak naprawdę to powiem wam, wyjaśnię wam zaraz momencik. Założę kamerkę na stojak i wam opowiem, o co mi chodziło. I odetnę, na pewno ten jeden na górze. Ok, założyłem kamerkę, żeby wam pokazać. Spójrzcie, ten buk jest taki, dość spory, prawda? I tak. Założyłem tutaj odkład, bo tutaj były rany takie, blizny po drucie. Jak go kupiłem, to takie były. I tutaj też były na dole te rany, dlatego założyłem dwa odkłady, ale na ten jeden, jak patrzyliśmy wcześniej, co wam pokazywałem, prawda? Wcześniej, tak już jeszcze latem, to były korzonki. Także ten odetnę, już na pewno będą korzonki, bo tutaj zaglądaliśmy wcześniej, były i są. A ten to nie wiem, czy są korzonki, bo w takiej odległości założyłem odkład. No tak na wszelki wypadek, no. W razie jakby... I to ważne, że tutaj są. I to już będzie drzewko podzielone na pół, a najwyżej tą część, jak nie będzie odkładu, to i tak bym odciął. Bo ja to drzewko, bo tu były rany też. Także chciałem się pozbyć tych ran. Także to drzewko i tak będę skracał dotąd. I z tych gałęzi będę budował drzewko później, koronę. A to tej części się chcę pozbyć i tutaj będę miał drugie drzewko. Tylko że jeżeli by się udało tutaj, to zaraz sprawdzimy. I tak. Zaraz wam pokażę. Moment. A więc wezmę to kamerkę i tak. Dostałem taki sekator w prezencie od mojego siostrzeńca, co ma 9 lat.
No, porządny. Także, żebym miał do drzewek. No to dobra, super. To tak w skrócie, od Mikołaja. Ma na imię ma Mikołaj. <laughs> Także dostałem od Mikołaja. I okej, no i wykorzystam go. Ten sekator nowy. Tutaj ma taką blokadę. O, metalowy jest, także chyba będzie porządny. Dobra. No i dobra. Zakładam kamerkę na stojak, odetnę to, rozgrzebię tam i zbliżę wam. Pokażę wam jak to. Ok, założyłem. I tak, przybliżę troszkę tutaj. O. No i tak, tutaj jest pod tą gałęzią, czyli trzeba obciąć go nad tą gałęzią. Aha, dobra. Coś takiego. Super, wow, sekator jest naprawdę pierwszorzędny. Równe cięcie i nie ma żadnych tutaj uszkodzeń za bardzo. Ok, ten odkład jest obcięty. I tak, najpierw zapauzuję, wiecie, zajrzę do tego, czy tam są jakieś korzenie. Czy tam są jakieś korzenie i pokażę wam. O, drzewko się tak zmniejszyło. Ok. Wiecie co, odpieczętowałem to tutaj lekko i tam zajrzałem do środka i tam nie ma jeszcze korzeni na tej części. Tak czułem, że coś tutaj na tej części jest, ale dlatego zostawię to jeszcze. Niech sobie to zostanie. Najwyżej wiosną, jak nie będzie korzeni, no to odetnę to tak jak miałem to odciąć i będę drzewko prowadził od tych gałęzi. Od tej jednej, od tej. Tak? No. Jakoś. A tu może się ukorzeni. To to zostawię na razie tak. Ja to pozawiązuję później. Okej. A tutaj, jak widzicie, są korzenie. Zdjąłem to i zobaczcie. Wow, ile korzeni. Widzicie tam dobrze? Zaraz wam tutaj pokażę.
Spójrzcie. Korzeni jest dużo i tu była inna mieszanka też robiona, bo robiłem różne na spróbę. W tej lipie, tutaj zobaczcie, ile korzeni. Już są korzenie, już nie są białe, tylko już są takie, o, już brązowe, już takie starsze. Także tutaj jest super, bryła korzeniowa już jest taka mała zrobiona. Także okej, to drzewko takie będzie. No i dobra, czyli tu są korzenie. A z tą poczekam jeszcze. Nie, najwyżej wiosną, jak nie będzie, to się obetnie i się będzie drzewko prowadzić od tam, od tej. Tutaj widać jeszcze, widzicie, co były te rany takie po drutach? No to jest na tej części i na tamtej też górnej były. Tutaj pomiędzy. To odciąłem ten kawałek. O. No i okej. No to dobra, to super, fajnie, to będzie kolejne. Buk atropurpureum będzie, no naprawdę super. To będę miał dwa buki atropurpureum. No i okej, tak jak zwykle tutaj o. Wrzucę tutaj tą mieszankę. I to jest odkład powietrzny, także ja tutaj nic nie będę bardzo rozgrzebywał, tylko go tak go wsadzę, tak jak jest. O. Proszę bardzo. I go głęboko tutaj niech się rozrasta. Teraz go tak zasypię. A z tamtym poczekam jeszcze. No cóż. Może jeszcze przez jesień odpuści jakieś korzenie, bo tam widziałem, że takie narośla, te kalusy takie porobiły się, takie białe, ale korzeni jeszcze nie ma. Tylko na tym był korzeń. Także okej. No i dobra, to wam chciałem pokazać, podzielić się, fajnie, frajda. Będziecie wiedzieli po prostu, <laughs> skąd u Tomcia się znalazł ten buk kolejny, atropurpureum. Dosypię mu tutaj jeszcze więcej trochę tej gleby. O. I niech się tutaj rozrasta, tak gdzieś spokojnie, przyszły sezon na pewno cały. I dopiero za następny sezon będzie można robić jakąś pracę na korzeniach i go przesadzać do innej. Cały przyszły sezon i tą jesień jeszcze niech sobie tutaj rośnie. I okej. I dopiero będziemy nad nim pracować przy następnym sezonie, nie przy jeszcze następnym, bo jeszcze ten, co nadchodzący, go zostawimy w spokoju. O tak. No to tak to wygląda. Atropurpureum. I to już jest drzewko ukorzenione, prawda? O. Troszeczkę go. O. I tak. Super.
Ok, i bez żadnych blizn po drutach. I tutaj mam tego. Ten już zmienił kolor, bo był czerwony. No i ten też, tak jak wam mówiłem, prawda, że jak to się nie ukorzeni, ten kawałek, no to go odetnę wiosną i z tej gałęzi największej, o tutaj z tej, bo te gałęzie to te przylegają jeszcze do tego. Z tej, ona jest poza tym. Tośka, przestań. Tośka mi tutaj. O, i z tej gałęzi poprowadzę drzewko jakoś. Wygnę go troszkę do przodu i będzie taki przegięty. No i tutaj on ma już takie nebari, tutaj ma taki dziwaczny korzeń, ale cóż, no taki był. Tego też nie było widać. Taki o, rośnie, stąd wyrasta, z góry. Tutaj też można by było kiedyś zrobić odkład powietrzny i się tego zniwelować to. Ale ma taką nietypową tutaj. Zostawię mu to na razie. No to dobra, to i tak. No to tyle. I teraz chciałem wam pokazać tę aktualizację. To już momencik, pójdę. Okej. Witajcie jeszcze. Musiałem tak daleko oddalić kamerę, żebyście mogli zobaczyć, jakie to jest na wielkość. Spójrzcie. Wow, to jest naprawdę. <laughs> I to była Olsza Czarna, to jest ten projekt, jest na kanale. Był przycinany. No to jak był przycięty, to było taki, prawda? Tak się to rozrosło. Super. <laughs> Ale to będziemy, to chcę wam pokazać aktualizację, prawda? Jak to się zmieniło. Zobaczcie. Takie mają te donice. I bo będziemy przycinać to, jak będzie w stanie bezlistnym, ale to nie uchwyci się tej wielkości, z liści, jak jest z liśćmi, prawda? Pięknie. Wow. Tak to się rozrosło i chcę wam tutaj, przybliżę wam teraz, jak już widzieliście wielkość tego. Zobaczcie, spokojnie potroił, jak nie więcej. Spokojnie potroił, jak nawet, jak nie więcej. Zobaczcie, objętość swoją, ten pień. Jeden, drugi, trzeci, wszystkie. Zgrubiały normalnie, spokojnie. W jeden sezon potroiły. Patrzcie, jakie to jest. Pamiętacie, jak wam pokazywałem? Ja to widziałem, to pamiętam. Na początku sezonu. O wiele były, patyczki były te drzewa. Tak zgrubiały. Tutaj się, wow, pięknie się tutaj się porobiło, naprawdę, to super. Mam do niej donicę, będziemy przesadzać. Oj, ten projekt naprawdę będzie super, tych olsz czarnych. 5 sztuk tu jest. No i dobra. To aktualizacje, olsze czarne. To już się tak zostawiam i już widzicie, że one stały na słońcu i pogubiły sporo liści. Już. Bo już październik. Ale te, które stały w cieniu, bo mam jeszcze w cieniu, to stoją, to one mają długo liście. W ogóle te drzewa, tak zauważyłem, te, które w słońcu stoją na maksa, najbardziej nasłonecznionych tych, te liściaste, to one szybciej trochę zrzucają te liście. No i oczywiście lepiej im się wybarwiają te liście, dzięki temu słonecznym stanowiskom. Ale dobra, no to tą olszę chciałem wam pokazać i jeszcze Pokażę wam jeszcze jeden projekt, co wam nie pokazywałem też. Jest okazja na tym filmiku. To już momencik, pójdę po niego, bo no już. Okej, zobaczcie. Kolejny projekt, co wam nie pokazywałem. Też chcę wam pokazać, póki jeszcze liści nie zrzuci, bo będziemy go przycinać w stanie bezlistnym. Ale nie uchwyci się tak tego majestatu, prawda, jak drzewa mają liście. Zobaczcie, jaki jest wielki. Aż tam, ho, ho, ho. Dlatego, o tak, to jest przód niby tego drzewka. To jest też, nie pokazywałem wam go jeszcze, zobaczcie. Będziemy go przycinać wiosną. To jest robinia akacjowa. Drzewko jest takiej grubości. No to już jest naprawdę. Korę już ma taką. Tutaj podstawę pnia, no to już ma taką, że o, zobaczcie. Naprawdę super. Przechylone. Będziemy przycinać i to jest dopiero rok od pozyskania. Będę przycinał tu i tu budował koronę. Wszystkie te gałęzie przycinał i tutaj też tą górną wypuszczona luzem, żeby tutaj mniej więcej to przejście się zgrubiało. No i dobra, no okej, to wam chciałem pokazać. To ten projekt wam nie pokazywałem jeszcze. Robinia akacjowa, super, wow, jak grochodrzew. U nas pospolicie, znaczy bardzo obficie występują te drzewa i one są takie, że z tych kłączy podziemnych się rozmnażają. Także nie zawsze, czasami trudno jest pozyskać sobie materiał, bo często jest z jednego, ze korzenia jakiegoś od dużego drzewa. Także okej. To. Super, naprawdę jest duży. Drzewko będzie duże. No bonsai. No mam tak gdzieś w tej skrzyni, no będzie sobie jeszcze. Może ze 2-3 lata, spokojnie. To dobra, okej. I jeszcze <laughs> pokażę wam aktualizację jeszcze jednego drzewka. Albo dwóch. Dwóch wam pokażę, bo wiecie, bo tak, no bo piszecie mi tam, niektórzy mi piszą, żebym pokazał jakieś aktualizacje niektórych drzewek. No to jak jest taka okazja, to wykorzystam to i pokażę. Momencik. Założę kamerkę na stojak. I zobaczcie, stanę obok tego drzewa. Prawda? No i tutaj będzie korona taka większa. No i to drzewo to będzie takie gdzieś, takie docelowo tak. A zobaczymy. No, taka korona i tutaj gałęzie. To się weźmie w dół trochę i ono będzie, to drzewo będzie przechylone tak w bok i tutaj będzie korona. Super. Wow. Także dobra, okej, już znacie. Będziecie po prostu znali kolejny projekt u mnie na bonsai, u Tomcia. To dobra, idę po kolejne drzewko. Proszę. To tak, jeszcze wam pokażę.
Trzy projekty. Znaczy, no, takie, co będą po prostu prowadzone. To jest ta druga robinia akacjowa też u mnie. To ją wam pokazywałem, bo przycinaliśmy ją w sezonie. A tamtej nie. Ale tą przycinaliśmy, ona jest tutaj obłamana. I ona też tak ładnie wybiła. Będziemy przycinać w stanie bezlistnym. Ona też już ma charakter tutaj. Tutaj była miała takie pęknięcie. Pokażę wam. No, super też. O, spójrzcie tutaj. Taka była po prostu już ona. Tutaj ma taką. I tutaj jak zauważyłem, tak z taką raną była, pozyskałem ją. Ona była po prostu oczywiście jak zwykle, jak pozyskuję drzewa w takich miejscach, gdzie łamią, gdzie im się źle rośnie albo gdzie mają je po prostu wykopać. Bo tak jak wam mówiłem, prawda? U mnie w Ostrowcu w tym roku i no na przełomie tamtego i tego roku, to wszędzie są w całym Ostrowcu prawie prace różne, takie drogowe i naprawdę bardzo dużo drzew zniszczyli w Ostrowcu. W tym roku wyrwali i trochę mi się udało uratować. Także z takich miejsc pobieram. No a na przykład ta, to była, ona rosła na drodze polnej. I samochody jeździły i łamały ją cały czas w tym miejscu. No i oczywiście tutaj ją też łamały, bo jak ją tak gięły, to tu ją łamały i tu ją łamały. I ileś lat, bo ona już musiała tam rosnąć i łamana być przez cały czas, bo już ma taką starą korę. To już jest na starszych drzewkach się robi taka kora. I dlatego ja ją wziąłem, pobrałem ją. No to dobra, to ten. To jest ta druga robinia akacjowa u mnie. I jeszcze wam pokażę tak, ten projekt, bo będziemy też przycinać w stanie bezlistnym. Pamiętacie, to jest głóg, to jest ten uratowany, tutaj też co drogę robili, co przez bobry był ucięty. Tutaj zęby od bobrów był, ścięty był zębami bobrów tutaj. I ten projekt był chyba dwa razy przycinany na kanale i jeszcze oprócz tego ja go raz przycinałem, nie nagrywałem filmiku. Także 3 razy był przycinany i zobaczcie. Ja mu tutaj dałem rosnąć takiemu gównemu tutaj, żeby tu się znowu przejście, żeby się robiło. I już tutaj, wow, naprawdę ładnie to zgrubiało, zobaczcie. Tutaj nie było nic, bo był sam kołek. Także ta gałąź już naprawdę, ona jest taka wygięta, super. Głóg. Ten taki kołeczek. No to tak o. Też pięknie wystrzelił. To ten. I jeszcze jedną aktualizację tutaj drzewka. Pamiętacie? To jest to drzewko. To jest to drzewko takie tajemnicze Yamadori, co jest filmik na kanale. Jak też jak niszczyli drogę znowu w innym miejscu. Zimą. To też po prostu zabrałem go, bo też było złamane i po prostu no, obłamane było. I tak do połowy było wyrwane z korzeniami.
I zabrałem je też, tego kołka takiego. I co niby było tajemnicze, co myśleliśmy, że to czarny bez, no to jednak jest trzmielina pospolita. Ja to zidentyfikowałem. I to jest trzmielina pospolita, ten taki kołek. Będziemy też przycinać w stanie bezlistnym. I on był przycinany 3 razy chyba na kanale, ale co najmniej 2 razy. Oprócz tego ja go raz albo 2 razy przycinałem, nie nakręcając filmiku. Także co najmniej 3, a może nawet 4 razy, bo nie pamiętam, mogę się pomylić, ale 3 na pewno razy. Był przycinany w tym sezonie już. Także 3 razy i tak, tutaj też zostawiłem taką gałąź jako głównie na szczyt poprowadzić, prawda? Tak to umyśliłem. Zobaczcie, ona jest taka w tą stronę przekrzywiona i tak. I on się też tutaj przytnie i się będzie, wiadomo, ale tutaj, żeby było przejście bardziej. Tutaj, ta jedna, żeby grubiała, a nie wszystkie jak krzak. I to się przytnie. No i okej. Zobaczcie już, jaką tutaj ma grubość ta gałąź. Prawda? No ładnie to zgrubiało. I od tej strony. I tutaj w tym pęknięciu, tutaj co było pęknięcie, urosła gałąź. I tutaj będzie można z czasem coś tutaj zrobić, takie złamanie czy coś, może martwe drewno. I tutaj będzie, w tą stronę będzie przechylone drzewko. To naprawdę to jest super i grube jest. To ma potencjał. To też będziemy przesadzać może za 2 lata czy za ileś. No nie wiem, kiedy się poczuje to. Jakieś do misy bonsai, jak się przesadzi, to naprawdę będzie super, jak się już trochę tu ukształtuje to. Także to wszystko dzisiaj. Te aktualizacje. Trzmielina, prosił mnie ktoś tam na kanale, przepraszam, nie pamiętam już kto, teraz nie przypomnę sobie tak szybko. Ale ktoś mnie prosił, to jest aktualizacja. No i tutaj ten głóg i te dwie robinia akacjowe, prawda? Chciałem wam pokazać. Tą i tamtą, to tam stoi. No i tutaj tego buka atropurpureum, kolejne nowe drzewko. Będziemy prowadzić. No to super. To wszystko chyba. A i jeszcze tutaj wam nie pokazywałem, bo tutaj też mam Yamadori. Znaczy nie Yamadori, przepraszam, tylko odkład powietrzny. Nie kręciłem filmiku, no bo ze wszystkiego to... Ale z tych odkładów w terenie, pamiętacie? Mówiłem wam, że tam mamy jakieś odkłady w terenie, że wam pokażę, ale byłem tam, odkłady patrzyłem, to nie ukorzeniły się. Tylko jeden odciąłem. To nie nagrywałem, bo mówię. I z tych, co zakładałem w terenie, to zakładałem na spróbę na takich grubych gałęziach. Na starych drzewach, na starych gałęziach. I zostawię te odkłady. Tam na pewno co najmniej jeden zostawię odkład na zimę. Ocieplę go po prostu i zobaczymy. Może w przyszłym roku to nagram filmik, jak się coś ukorzeni. A jak nie, no to będziemy nowe odkłady robić. I tutaj to jest ten jeden, którego nie nagrywałem, ale też by ukorzenił się. To jest odkład zrobiony w tym roku. I to jest Dzika śliwka, mirabelka. Zobaczcie, jakie ma kolce. Tu już ma zielone gałęzie, jedną i drugą. Tak, to jest taka grubość, także jest dość grube. Taka gałąź, ona się ukorzeniła mi w odkładzie w terenie, odkład. Jest taka przekrzywiona, tu już ma fajny charakter, taką starszą gałąź ma, tutaj ma korę taką już, jak stare drzewa mają. Tylko ja go głęboko zakopałem, także on tam troszeczkę niżej ma nasadę pnia. Jak wszystkie te, prawda, te odkłady, to głęboko je, żeby się zakorzeniły. A potem się je odsłoni, jak już się ukształtuje bryła, bryła korzeniowa po prostu. No to jeszcze to wam chciałem pokazać. To taki kołek, wiadomo, prawda, ale to już jak ten, to już wam pokażę. To będziecie też znali drzewko później, z czego będzie budowane korona i w ogóle, prawda? No, to dziękuję wam. To wszystko na dzisiaj. Bądźcie błogosławioni, błogosławieni, Tomcio. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich. Serdecznie.